Cześć, siemanko, z tej strony Kuba Siński, z kolejny odcinek na naszym kanale. Dzisiaj gramy sobie znowu Minecraft Hardcore, single player. I jak widzicie, mam już całego secika zrobionego żelaznego. Jest to drugi odcineczek, poprzedni możecie sobie właśnie zobaczyć, jak to nagrywałem. I jest akurat zachód słońca, czyli idziemy spać. To zaraz. Mogę już? Tak, mogę. Mogę. I w tym odcineczku bym chciał znaleźć jakieś miejsce do wybudowania domku, nie? Także lecimy. W jakimś fajnym miejscu, także na przykład była wioska czy coś. I muszę cię niestety, owieczko, zabić, ponieważ potrzebuję jedzenia. Ciebie też. Wróć tu, o. A tu co to jest? Dobra, idziemy tu. <laughs> O Jezus, dwa creepery. Jak fajnie. Ile to ma? 9 i tam ileś tego. Nie chce mi się tego czytać, ale... Bo nawet nie spojrzałem, jak to zrobiłem, ale mniejsza. Tu nic nie ma niestety. Także wychodzimy stąd i szukamy dalej. Ogólnie to ja ten film nagrywam 5 minut chyba po skończeniu tego pierwszego, także zostawcie poświęcenie i zostawcie lajka i suba z dzwonem za to, ponieważ nagrywam to o tej, znaczy w sumie nagrywam to pod rząd, żebyście mieli to od razu, bo jakby montaż tego troszkę wymaga czasu. Ale dobra. Mamy tu kolejną kopalnię. Tu mamy takie coś, takie coś. Aha, i tu nic ciekawego nie ma. Gdzie to jest w ogóle?
O Jezu. Weźmy sobie to. Już się wystraszyłem. Dobra, idziemy stąd. W tym odcinku już się nie będę zajmował kopalniami, tylko właśnie domkiem, gdzie go zbudować. Tak to źle wygląda. Dobra, nie będziemy normalnie. Tu znowu. Czekaj, czy ja się cofam? Chyba tak. Dobra, idziemy w tą stronę. Ale tu są duże drzewa. Ja nie mogę. Tu są świnki. Giń. Ty też giń. Chodź tu. Tu mamy grzyba. I jesteśmy w biomie. Nie wiem, jak ten biom się nazywa, ale to jest ten, gdzie się może zrespić, jak to się nazywało? No taki duży dom leśny to się chyba nazywało, nie pamiętam. Ale chyba dom leśny. Jakbyśmy to znaleźli, to by było kozacko. Ale wątpię, że tak będzie. Ała. Ała. Dobra. Coś czuję, że teraz będzie trzeba zrobić łódkę. I w ogóle jeszcze pamiętam, jak chyba z 2 lata temu, nie, wcześniej troszkę, znaczy później, tak z 3 lata temu jeszcze grałem na telefonie i było trzeba zrobić tą łopatę drewnianą, żeby łódkę zrobić, a teraz no nie trzeba już, nie wiem, czy to od wersji zależało, czy od tego, czy gram na telefonie, czy na komputerze na przykład.
I na razie nie widzę tu żadnego sensownego, o, ale jest statek, sensownego miejsca. Ale mamy tu statek, także git, git. Gdzie jest skrzynia? Oszukali mnie. Gdzie skrzynia? Tu nic nie ma. To gdzie ta skrzynia jest? O kurde, dobrze. Wszystko co zabieramy, to się przyda. I mamy już pełny ekwipunek, ale skrzynkę też weźmiemy. Szybko! Dobra. Bierzemy drzwi, bo się przydadzą. Chyba i nawet nie wziąłem, ale to trudno. Coś jeszcze powinno być, chyba. Także kopiemy. I tu już nic nie ma. Dobra. Czyli, że mamy tylko tu jedną skrzynię, z tego co wiem. I śmieci jakieś. To wywalamy, bo tego to nie potrzebujemy. To wywalamy, to wywalamy, to wywalamy. Wełna też. To też. To też. To też. Wywaliłem coś, ale nie wiem w sumie co. No dobra, to jedno. I w sumie to tyle. TNT może nam się przydać, ale nie wiem do czego. A tam coś nie to było drzewo. Dobra. Myślę, że tam pójdziemy. Ale nie wiem jeszcze, zobaczymy. W ogóle napiszcie w komentarzu, z jakiej gry jeszcze byście chcieli, żebym nagrał odcinek. Filmy tu będą się pojawiać codziennie, jeśli będę miał czas albo pomysł na film. Na przykład co 2 dni będą być, albo codziennie. I live'y myślę, że tak co 2 tygodnie. O, i się tu las jara. Zarąbiście. Jakoś to nie to nie fajne. Dobra, niech to się pali, nie chce mi się. Czemu one nie schodzą na hita? I czemu Krita od razu Mięso fajne. Dobra. To się też nam nie przyda. To omijamy. I jest tu coś? Nie. Tylko są to kwiatki i nic więcej. Ale fajnie to w sumie jest. Tylko że jest tak mało miejsca. Ale w sumie? O Jezus. W sumie to idziemy gdzieś indziej. <laughs> Idziemy tam. Tam jest fajnie. Tylko tu nie... Dobra, wiem co zrobię. Jak to? Czemu to? O! Lecimy! Jo, ale fajnie. O Jezus Maria. Zepsuło się. Albo w sumie to ja nie umiem po prostu ten. Dobra, nieważne. Tu jest coś dużego, ale tu nic nie ma. Także idziemy stąd. I miałem iść tam, z tego co widziałem. Cyk, to idziemy tu. I giniemy ciągle. Już nie giniemy, ale tracimy HP. Zbrojka nam się jakoś trzyma. Dobra. I nie mamy już jedzenia, więc jest problem. Ale już prawie jesteśmy. Także teraz nam nic nie pozostało innego, jak tylko wziąć i ten. Ja nie umiem zrobić takiego triku, żeby teraz się skoczył do łódki, ja umiem zrobić water skilla, nie? Teraz to już prawie, ale okej. O, i tu. Tu myślę, że będzie dobrze. Albo tu. Zobaczmy jeszcze. I trzeba iść spać zaraz. Tylko wejdziemy tam na górę. O! Wioska, dobra. Jesteśmy uratowani. Dużo tu jest owiec. No proszę mnie jeszcze raz, idę spać tylko.
A, gin. Ła, to kowal jest. Ła. Umieram. Nie. Ale w ogóle jest ładnie. Troszkę. No i dzień dobry. Jesteśmy. Dobra, to w jakim domku to ja bym chciał na przykład mieszkać? Tylko muszę tu. O! Tylko że już klatę mam nawet 3. Ale dobra. Te piece mogłyby nam się przydać, także rabujemy to wszystko. A ile to ma, a ile ma to? Łe. Dobra. To jakiś duży domek by się przydał. Na przykład ten. Chyba że jest jakiś inny. Nie. Z tego co widzę, to ten jest najlepszy, także przywłaszczamy go sobie. I dajemy tak. Tutaj crafting. Tutaj dajemy crafting. Tutaj dajemy... Jakby to tu zrobić? Dobra, wiem chyba. To stąd zabieramy. Kładziemy tu łóżko. To podmieniamy na kobla. Gdzie jest kobel? Tu. Dobra. I teraz dajemy crafting tu. Robimy spawn pointa. Trzeba, albo nie w sumie. Tu by mógł być jeden piec. Szczerze. Dobra. I tu sobie damy na razie tyle. I tu sobie damy, jakby to tu zrobić. Miałem skrzynkę tu niby gdzieś. Dobra, tu kładziemy te wszystkie niepotrzebne rzeczy. A w sumie możemy sobie przepalić tu. Tak. O, wiem, tak. Nie, czekaj, gdzie to jest?
Tak by mogło być w sumie. Także wszystko tutaj odkładamy, co jest nam niepotrzebne. Jedzenie oczywiście bierzemy. Przepalamy też to. I przepalić to trzeba. Tu przepalimy to. Tu weźmiemy to. I tyle. I jeszcze trzeba wziąć, jak się robiło książkę, tą taką chyba. To trzeba. I trzeba zabić jakiegoś kurczaka, by mieć ten. Jezu, co to było? I oczywiście bierzemy to, bo to się przyda. I co? Ile mamy już jakby nogę? 16 minut, no to troszkę, no to do 20 minut sobie to zrobimy i kończymy. I do mnie musi być oczywiście zrobiona, jak to się mówi, ścieżka dobrze. Tylko najpierw sobie zróbmy chleb. I nie chce mi się to... To mamy 33 chlebki. I to się przepaliło, także odstawiamy to. To się przepaliło, to się też przepaliło. Także zostawiamy to i robimy ścieżkę do nas, czyli tak. Tu, tu, tu. I myślę, że tu możemy sobie skończyć tą ścieżkę. Także dobra. I tak myślę, że można sobie to kończyć. I No i teraz jest no. To teraz tak. Robimy jeszcze jedną skrzynkę, taką większą. I to zabieramy. I to damy sobie na przykład tu. I wkładamy te wszystkie niepotrzebne rzeczy. I przydałoby się w sumie coś, na przykład tutaj zasadzić to. Tylko że tu nigdzie nie ma tego. Dobra, to się później ogarnie. Także teraz jedną skrzynkę jeszcze. Gdzie tu była skrzynka? Dobra, zrobimy tak. Musi być tu, w szybkim dojściu. I tyle. Dobra. Mamy już 18 minut, także kończymy ten odcineczek. Jeśli wam się spodobał, zostawcie suba. Zostawcie suba z dzwonem, lajka. Tutaj nie może to wybuchnąć, nie może. Dobra. Także znaczy mnie to. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie suba, lajka z dzwonem. Suba? Nie. Suba z dzwonem, lajka. Napiszcie komentarz, czego byście chcieli następny odcineczek. Wpadajcie na moją stronę internetową, wpadajcie na mojego Discorda dla widzów, subskrybujcie kanał, wszystko macie tam w opisie i widzimy się po prostu w następnym odcinku.